Naszym gościem jest Małgorzata Handzlik, wieloletni deputowany do Parlamentu Europejskiego, obecnie prezes firmy Consult Europe, osoba z doświadczeniem w zakresie prawa europejskiego.
Witam bardzo serdecznie, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie. Rzeczywiście przez 10 lat miałam zaszczyt reprezentowania mieszkańców województwa śląskiego w Parlamencie Europejskim. Było to bardzo ciekawe doświadczenie, tym bardziej, że parlament jest taką instytucją, gdzie rzeczywiście zwraca się uwagę na jakość tworzonego prawa i gdzie bardzo chętnie słucha się głosów ludzi, którzy są praktykami. Czyli z mojego doświadczenia najbardziej cenne były spotkania właśnie z różnego rodzaju lobbystami, którzy reprezentowali w Parlamencie Europejskim określone grupy społeczne, określone firmy i przekazywali mnie swoje doświadczenie. Dzięki temu jakość moim zdaniem tworzonego prawa na poziomie Unii Europejskiej jest bardzo wysoka, bo eurodeputowani po prostu słuchają tego, co się do nich mówi, bo mamy świadomość, i ja też miałam tą świadomość przez 10 lat, że nie znam się na wszystkim, w związku z czym jak trafiał ktoś do mnie, kto był ekspertem w danej dziedzinie, to bardzo chętnie wykorzystywałam jego wiedzę, właśnie słuchając go i jego doświadczenie potem gdzieś można było przełożyć na jakieś praktyczne zapisy w konkretnych dyrektywach czy rozporządzeniach. Także
To zadam Ci bardzo podchwytliwe pytanie. Tak. Ile prawa w prawie, ile logiki w prawie, a ile lobbystycznych interesów w prawie?
Nie, to proszę tak nie patrzeć, że te lobbystyczne interesy są źle postrzegane w Unii Europejskiej.
No wiesz, krzywizna banana i tym podobne rzeczy.
Nie, znaczy tak, no, na przykład ryba jest skorupiakiem czy coś takiego, zgadza się. Ale generalnie nie mówimy o takich przykładach skrajnych. Mówimy o tym, że bardzo istotne jest, bo mamy świadomość, że prawie 80% prawa w tej chwili tworzy się w Unii Europejskiej. Czyli to prawo nie może być absurdalne i złe, choć zdarzały się przypadki. Na szczęście ta krzywizna banana czy inne głupie przykłady już dawno wyleciały z prawa unijnego. Ale bardzo istotne jest, żeby to, co powstanie na szczeblu unijnym, było dobre, bo jeżeli ono będzie złe, to będzie źle implementowane do porządku prawnego poszczególnych państw członkowskich. Ja miałam przyjemność pracować nad wieloma bardzo istotnymi dyrektywami, choćby dyrektywa usługowa, która uwalnia usługi i daje możliwość polskim firmom w oparciu o polskie prawo i polskie przepisy świadczyć usługi w innym państwie Unii Europejskiej. Znakomita sprawa. Nie wiem, udało mi się pracować nad zamówieniami publicznymi, które zostały przegłosowane w postaci dyrektywy w lutym 2014 roku, gdzie pojawiają się moim zdaniem bardzo ciekawe zapisy mówiące o tym, że na przykład znika kryterium najniższej ceny, bo nie stawiamy na byle jakość, tylko stawiamy na dobrą jakość w dobrej cenie.
No ale to kryterium cały czas w naszych wszystkich przetargach jest najważniejsze.
Tak, ale już nie będzie mogło być brane pod uwagę.
To ma taki piękny zapis.
Mamy czas do kwietnia przyszłego roku, czyli 2016, żeby dobrze implementować tą dyrektywę z korzyścią dla małych i średnich przedsiębiorstw, dlatego że tam też jest taki zapis mówiący o tym, że zamawiający może podzielić zamówienie, duże zamówienie na mniejsze części właśnie po to, żeby lokalne, małe i średnie przedsiębiorstwa mogły z tego zamówienia skorzystać. I to jest dla mnie naprawdę bardzo sensownie, bo cały czas w Parlamencie Europejskim zastanawialiśmy się, że tak naprawdę małe i średnie przedsiębiorstwa najmniej korzystają z tych zamówień publicznych.
No to brzmi bardzo sensownie.
A więc co zrobić?
Ale za to wytwarzają 70% dochodu.
Dokładnie. A więc co zrobić, żeby one miały większą szansę, większą możliwość? Stąd właśnie między innymi to była też moja poprawka, żeby móc dzielić te zamówienia, dać szansę, a przy okazji promować lokalny rozwój. Więc jakby to prawo unijne i ci lobbyści, do których wracam, oni są bardzo cenni, bo lobbying postrzegany jest w Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim jako naturalna część demokracji. To nie jest klepanie po ramieniu, absolutnie. Lobbysta przychodzi, zabiera posłowi 15 do 30 minut, ma tak zwany position paper, czyli dokument, w którym zwraca uwagę na najbardziej merytoryczne i istotne elementy w danym akcie prawnym i mówi, że z punktu widzenia jego grupy czy firm, które on reprezentuje, dobrze byłoby, żeby poseł zechciał zwrócić uwagę na te merytoryczne, podkreślam, bo to jest istotne, merytoryczne zapisy. Ja pamiętam taką dyrektywę, bodajże Euro 5 to było, gdzie bardzo mocno ścierały się dwie grupy społeczne. Z jednej strony byli to producenci samochodów, czyli duże koncerny samochodowe, a z drugiej mechanicy. Mechanicy, którzy w Europie naprawiają nam samochody. I w pierwszej chwili wydawało się, że te propozycje, które pojawiają się w dyrektywie, są fajne i że koncerny mają 100% racji. Ale jak udało mi się spotkać z przedstawicielami mechaników z Unii Europejskiej, to okazało się, że nie jest tak do końca. I gdzieś tam potem po środku udało się znaleźć kompromis, z którego zarówno były koncerny zadowolone, ale warsztaty samochodowe naprawiające nam samochody nie musiały się zamknąć, bo pierwotna wersja do czegoś takiego na przykład zmierzała. Więc jakby tutaj ja jestem akurat gorącą zwolenniczką takiego słuchania głosu społeczeństwa, choćby poprzez lobbystów, bo tak jak mówię, ja się przyznaję szczerze, nie znam się na wszystkim. Nie znam się na wszystkim, jestem dosyć mocno wykształconą osobą, ale mimo to nie znam się na wszystkim.
To wyjaśnij proszę jedną ważną rzecz, żeby nasi widzowie mogli to zrozumieć.
W związku z czym
Na ile dyrektywa jest dyrektywą, kierunkiem, linią, na ile jest obligatoryjna, kiedy trzeba przestrzegać prawa unijnego, kiedy prawo krajowe jest ważniejsze.
generalnie są dwa rodzaje aktów legislacyjnych, jeżeli mówimy o Unii Europejskiej. Jednym aktem legislacyjnym jest rozporządzenie.
Czyli powiedziałabym, że to rozporządzenie ma wartość wyższą niż dyrektywa. Bo jeżeli coś jest rozporządzeniem, to to po ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Unii Europejskiej z automatu niejako staje się prawem w poszczególnych państwach członkowskich. Podam przykład. Kiedyś pracowaliśmy nad rozporządzeniem w sprawie roamingu. Chodziło o to, żeby ograniczyć koszty rozmów telefonicznych pomiędzy poszczególnymi państwami prawie o 70%. I ponieważ było to rozporządzenie, to ono weszło do porządku poszczególnych państw porządku prawnego poszczególnych państw członkowskich i rzeczywiście te koszty zostały obcięte o 70%. Natomiast jeżeli mówimy o na przykład ładowarkami, czy nie wiem, w sprawie uboju rytualnego, coś, co jest rozporządzeniem, staje się prawem w poszczególnych państwach członkowskich.
Tak samo chyba było z tymi ładowarkami, prawda?
Natomiast jeżeli coś jest dyrektywą, to dyrektywa jest implementowana, czyli niejako transponowana do prawa, do porządku prawnego poszczególnych państw członkowskich. I czasem się zdarza, że państwa członkowskie jakieś dodatkowe elementy w tej dyrektywie, bo dyrektywa jest takim wykładnią, co do której poszczególne państwa członkowskie dostosowywują swoje prawo. I czasem się zdarza, że robią to mocniej, słabiej, coś tam jeszcze dopisują od siebie, ale to jest też prawo, które po implementowaniu do porządku prawnego poszczególnych państw członkowskich staje się prawem obowiązującym. I tak naprawdę istota dyrektywy polega na tym, żeby ją dobrze, z korzyścią dla rozwoju firm, przedsiębiorstw, czy w ogóle gospodarki danego państwa dobrze implementować. Ja pamiętam taką dyrektywę o opóźnionych płatnościach, dyrektywa, która mówiła o relacjach pomiędzy biznes to biznes, czyli małe i średnie przedsiębiorstwa.
No, w Polsce jest tak, że najpierw trzeba zapłacić VAT, a nie ma się cały czas płatności.
No właśnie, ta dyrektywa reguluje te rzeczy i na przykład z tego, co pamiętam, to Austria bardzo szybko implementowała tą dyrektywę, bo dostrzegła w niej korzyści dla lepszego przepływu gotówki pomiędzy małymi przedsiębiorstwami i średnimi, ale również pomiędzy relacjami biznes w stosunku do instytucji państwowe. A więc można dyrektywę również przekuć na taki element, że stanie się ona siłą napędową czy motorem napędowym dla rozwoju poszczególnych gospodarek w poszczególnych państwach członkowskich.
Zadam Ci teraz bardzo drażliwe pytanie.
Wow, <laughs> już się boję.
W Europie w tej chwili mamy dwa albo trzy porządki prawne, które się ścierają ze sobą, a przede wszystkim dwa rodzaje kultur, które się ze sobą ścierają. I jedna z grup społecznościowych związana z religią wschodu, czyli z islamem, uważa, że prawo szariatu powinno być czymś nadrzędnym wobec prawa demokratycznego danego kraju.
Nie, no nie mówmy takich rzeczy, no nie no.
No przecież widziałaś niejedną demonstrację i w Danii, i w Anglii, i we Francji i wiesz, jak ci ludzie do tego podchodzą. Jaką widzisz szansę na współpracę, na proces cywilizowania tych ludzi, jeżeli tak to można nazwać, czy też jakby na pole konfliktu, bo coś się musi wydarzyć?
Znaczy, to jest bardzo złożona sprawa. Tego się oczywiście nie da zero-jedynkowo rozwiązać. Nie można powiedzieć wy na prawo, my na lewo, albo wszyscy do jednego kotła. Ja wychodzę z założenia, że po pierwsze należy szanować każdą kulturę, przepraszam, i każdą religię. Każdy ma prawo do wyznawania wartości, które reprezentuje. Ale ja również stoję na...
Małgosiu, ale religia to jest to, że ty masz robić tak, jak ja uważam.
Chwileczkę, ale chciałam powiedzieć, że również jakby dla mnie najistotniejsze jest, żeby szanować innych, ale również to szanowanie działa moim zdaniem w stosunku do Europejczyków, ale również do ludności, która napływa z Syrii czy z innych państw muzułmańskich. W związku z czym oczywiście prawo szariatu nie jest prawem nadrzędnym, powiedzmy sobie to jasno. Prawo szariatu nie obowiązuje w Unii Europejskiej. W Unii Europejskiej obowiązuje prawo absolutnie demokratyczne w poszczególnych państwach członkowskich. Natomiast ja bym powiedziała tak, że z jednej strony nie unikniemy tego problemu, ci ludzie będą napływali. Ja muszę powiedzieć, że obserwuję na co dzień w Brukseli ścieranie się różnych kultur. I akurat w Brukseli to nie jest takie jakoś szczególnie uciążliwe, znaczy ja bym powiedziała, że to raczej wygląda na plus. Ci ludzie wszyscy nawzajem się szanują. Bruksela jest miastem, gdzie spotkamy nie tylko ludzi, którzy wyznają islam, ale spotkamy bardzo wiele ludzi, którzy na przykład dotarli tutaj z Afryki czy z innych jeszcze kontynentów i wszyscy starają się siebie nawzajem szanować. Dzięki temu te relacje się jakoś układają. I ja myślę, że tak naprawdę ważne jest, żebyśmy wszyscy nawzajem się edukowali, bo często w nas pokutują jakieś wypowiedzi, które gdzieś ktoś, przesądy, o właśnie, gdzieś ktoś coś powiedział, my w to wierzymy. To nie jest tak. My się powinniśmy nawzajem starać poznać, zarówno muzułmanie poznać nas, chrześcijan, a my chrześcijanie poznać muzułmanów. Pewno, że zawsze w każdej grupie znajdą się ludzie, którzy będą, powiedziałabym, bardzo skrajni, ale mam wrażenie, że jednak w większości społeczeństw Unii Europejskiej jednak ta skrajność bywa rzadkością, ona występuje, jest głośna, ale clue społeczeństwa jednak jest otwarte, życzliwe i chce pomóc tym, którzy tej pomocy oczekują. Ja myślę, że gdybyśmy mieli konflikt zbrojny w Unii Europejskiej, też staralibyśmy się przemieszczać tam, gdzie jest bezpiecznie, gdzie nasze rodziny. To jest oczywiste. I też oczekiwalibyśmy takiego zrozumienia i wsparcia od tych, którzy nas przyjmują. Więc ja myślę, że tutaj chyba najważniejsza jest edukacja i próba zrozumienia każdej ze stron, że my mamy prawo być chrześcijanami, wy macie prawo być muzułmanami. Szanujmy się.
Albo przynajmniej neutralni światopoglądowo.
Albo neutralni światopoglądowo, ale starajmy się szanować. Dajmy sobie nawzajem szansę. I myślę, że tutaj naprawdę jest ogromna rola i mediów społecznościowych, które też powinny pokazywać no, jakby pozytywne strony tych takich właśnie relacji. No ja mówię, ja to obserwuję na co dzień w Brukseli i to naprawdę dobrze funkcjonuje. Ci ludzie ze sobą dają radę żyć, wspierać się.
Czy nie jest...
Ja powiem szczerze, na przykład bardzo lubię chodzić do dzielnicy, gdzie, znaczy nie wiem, czy można ją tak nazwać, to jest dzielnica murzyńska. To są szalenie przyjaźni ludzie, naprawdę bardzo otwarci, chętnie rozmawiający. Oni nie mają problemów z tym, że on ma ciemny kolor skóry, ja mam jasny. Ważnym, jakim ja jestem człowiekiem, czy ja chcę z nim porozmawiać, czy się chcę do niego uśmiechnąć. To się liczy. Jeżeli będziemy...
To zadam drugie trudne pytanie.
<laughs>
Jak wiesz, Unia Europejska umiera. Nie dlatego, że są problemy prawne, tylko dlatego, że brakuje ludzi. Starzejemy się i jest nas coraz mniej.
Ależ oczywiście, to był bardzo... Znaczy, ten problem był już wywołany, o ile dobrze sobie przypominam, chyba w 2005 roku.
No nawet wcześniej jeszcze o tym mówię.
Nawet wcześniej, ale ja ten problem jakby szczególnie był nasilony w czasie dyskusji na przykład w Parlamencie Europejskim, które bardzo dobrze pamiętam, kiedy mówiliśmy o takim porozumieniu z Turcją, która w przyszłości miałaby się stać członkiem Unii Europejskiej. I to też był jeden z elementów. 74 milionów obywateli Turcji mogłoby wesprzeć gospodarkę Unii Europejskiej. I my sobie też z tego, dokładnie, i my sobie musimy z tego zdawać sprawę, że rzeczywiście nie możemy tylko patrzeć na tych uchodźców B, nie chcemy.
I to w wieku produkcyjnym między 15 a 60 rokiem życia.
To nie tak. Ale to jest tak samo jak Polacy na Wyspach Brytyjskich czy w Irlandii przyczyniają się do wzrostu PKB właśnie tychże państw, to też można
I są grupą, która mniej korzysta ze świadczeń socjalnych, a więcej wpłaca do kasy państwowej, akurat jeśli chodzi o...
na przykład, ale tak, ale oni realnie przyczyniają się do wzrostu PKB Wielkiej Brytanii czy w Irlandii. I tak samo my możemy popatrzeć na tych, którzy teraz przybywają do Unii Europejskiej. Oczywiście, że zawsze jest jakieś zagrożenie. No, żyjemy w tak dosyć niebezpiecznych czasach, gdzie terroryzm daje mocno znać o sobie, ale to równocześnie ja zawsze myślę pozytywnie, staram się myśleć pozytywnie, w ogóle jestem optymistką z natury rzeczy i uważam, że w każdym trzeba dostrzegać dobro. I ci obywatele przybywający z innych państw mogą być również szansą dla rozwoju gospodarczego Unii Europejskiej. I starajmy się tak na nich patrzeć, wtedy też myślę, to postrzeganie ich będzie bardziej pozytywne.
A do tego jest potrzebne oczywiście odpowiednie prawo i stąd twoja obecność.
No dokładnie, no dokładnie.
Małgosiu, bardzo ci serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo, było mi bardzo miło.
Bardzo ci dziękuję.
Pozdrawiam wszystkich Państwa, którzy będą słuchali.
Pozdrawiam.
Do zobaczenia.